Nie, wombaty nie mają kwadratowych odbytów, ale sposób, w jaki tworzą idealnie sześcienne kupy, jest jeszcze dziwniejszy. To jedyne takie zwierzęta na świecie. Sekret nie leży na końcu, ale w środku. Jelita wombata mają niesamowitą budowę. Fragmenty ich ścianek są na zmianę super rozciągliwe i bardzo sztywne. Gdy pokarm przesuwa się przez ten tunel, elastyczne części formują go w sześcian, niczym w fabryce kostek. Ale po co to wszystko? Wombaty mają bardzo słaby wzrok, więc komunikują się zapachem. Swoje sześcienne dzieła zostawiają na kamieniach i kłodach, by oznaczyć terytorium. Dzięki kanciastemu kształtowi te małe cegiełki nie staczają się z pochyłych powierzchni. To najbardziej genialny i stabilny sposób, by powiedzieć: to moja górka w całym królestwie zwierząt. Hm. Każdej nocy jeden wombat potrafi zbudować od osiemdziesięciu do stu takich znaczników.